Okej, dzięki, do widzenia.
To dzień dobry w dzień szósty i ostatni mojej wycieczki w Tatry. Wczorajszy wieczór, jak widzieliście, udało się spędzić w centrum Rzeszowa na Starym Mieście. Nawet było fajnie, bo nie musiałem iść piechotą. Mają tutaj Bolta, to skorzystałem. Zawsze to na dwóch kołach, a nie dwóch nogach. Chociaż tak naprawdę ten hotel nie był daleko, pieszo od centrum. Powiem wam szczerze, że całkiem spoko jest ten Rzeszów. Posiada nawet jakieś stare miasto, stary rynek. Nie, nigdy nie byłem tu na Starym Mieście, byłem w Rzeszowie, ale przejazdem raczej tak bardziej gdzieś tutaj drogami, ulicami. Akurat ja trafiłem na finał jakiegoś rajdu, który się tam odbywał i była prezentacja aut, które brały udział w tym rajdzie. Tam różne ciekawe rodzynki typu Trabancik, Polonez i tak dalej. Ale fajnie, fajnie, no, że takie imprezki są organizowane, bo tak jak było widać, zainteresowanie było spore. Dorzucę wam taką ciekawostkę. Znalazłem sobie hotel na Bookingu dzień wcześniej, czyli jak byłem na Słowacji wieczorem, szukałem hotelu sobie na następny dzień. Była jakaś tam cena, bodajże sto osiemdziesiąt złotych. Zadzwoniłem do tego hotelu, bo często jest tak, że jak się zadzwoni, to po prostu hotel na przykład w tej cenie dorzuci jeszcze, nie wiem, garaż albo śniadanie i tak dalej. No więc dzwonię i pytam się o te, o pokój jedno dla jednej osoby i miejsce parkingowe dla motocykla. No więc pani do mnie mówi, że jak najbardziej mają wolne czterysta czterdzieści złotych. Więc się upewniam, czy do tego hotelu co trzeba, się, się dodzwoniłem. Pani potwierdza, że jak najbardziej. Ja mówię, że to jak to jest, na Bookingu macie pokoje za połowę ceny tej, której pani mi teraz powiedziała. No i pani nagle czterysta czterdzieści mówi, no to ja panu dam rabat na dwieście dwadzieścia. No macie pojęcie? Ja mówię, wie pani co, ale na Bookingu jest sto osiemdziesiąt, a nie dwieście dwadzieścia. Pani stwierdziła, że takiego rabatu ona już mi nie może dać. No to więc się pożegnaliśmy i zrobiłem sobie rezerwację przez Booking. Także z tymi noclegami to jest w podróży tak, że warto poszukać w kilku różnych miejscach, bo ceny mogą się diametralnie różnić. Dzisiaj głównie przelot z Rzeszowa do domu. Do Lublina mam eskę, a później już zwykła droga krajowa dziewiętnastka. Tam wychodzi około czterysta pięćdziesiąt kilometrów, więc jakieś pięć sześć godzin pewnie drogi będzie. Muszę się trochę pozapinać, bo dzisiaj temperatura ma nie rozpieszczać.
Musiałem się trochę pozapinać, bo całą wentylację miałem pootwieraną, a dzisiaj jest troszkę chłodniej. To osiemnaście stopni pokazuje termometr, ale odczuwalna wydaje mi się mniejsza. A za chwilę wjeżdżam na S K Rzeszów-Lublin, to będzie trochę wiało. Chociaż tutaj widzę, że niebieskie niebo przede mną i temperaturka rośnie do dziewiętnastu. No fajnie by było, gdyby nie padało dzisiaj, bo nie chcę krakać, ale nie wziąłem ze sobą przeciwdeszczówki, a wiecie jak to jest. Jak się powie, że się nie ma przeciwdeszczówki, to zaraz się ma, to zaraz spadnie deszcz. W sumie dobry pomysł z tymi panelami pod y, linią wysokiego napięcia. I tak tam nic rosnąć nie może. No to takie panele to idealna sprawa w tym miejscu. Sobie trochę szyby uniosę, żeby wiatr tak mocno nie wiał. Dużo ciszej jest, jak jest szyba podniesiona jednak. No, udało się przelecieć eską z Rzeszów do Lublina tu na wyjazd. Tam jakaś godzina dziesięć, godzina piętnaście, więc bez tragedii. Strasznie silny był wiatr boczny. Momentami takie podmuchy, że aż mnie prawie na lewy pas spychało. No i jeszcze tak wspomnę o tym stacjach paliw. Tam powinna być jakaś informacja, że na tej trasie to, to nie ma żadnej. No chyba że mi coś umknęło, ale raczej nie wydaje mi się. To przy wjeździe na taką łezkę lub jeszcze trochę wcześniej powinna być informacja, że nie ma stacji paliw aż do Lublina. Teraz muszę poszukać jakiejś stacji paliw. No, z tego co widzę, to tutaj Orlen niedługo powinien być, za kilka kilometrów. O, do Niemiec przyjechałem. O, dzisiaj niedziela, to w takich miasteczkach na drogach może występować taki osobnik jak niedzielny kierowca. No mam te czterdzieści kilometrów zasięgu, jest Orlen, więc zajadę już, zatankuję. To będę miał spokój aż siema, aż do Białegostoku. U, paliwo sześć osiemdziesiąt dziewięć. O, dzisiaj wspaniała jest pogoda do jazdy, ale i do zwiedzania motocyklowego, bo przynajmniej bez żadnego stresu można się sobie zatrzymać i w ciuchach motocyklowych gdzieś tam pójść kawałek. Są dwadzieścia dwa stopnie i świeci słoneczko. Do Białegostoku jeszcze troszkę mam, ponad dwieście kilometrów, więc za jakiś czas tam parę słów podsumowania wrzucę. Oho, jaki sprzęcior jedzie z koszem, a jak się błyszczy. O, coś niezłego na żółtych numerach. Piękny, piękny. Taka to droga szybkiego ruchu, że trzeba jechać osiemdziesiąt, bo tyle ciężarówka jedzie.
Siema. Ale tu widzę, droga chyba przygotowana jest pod następne dwa pasy, bo wiadukt jest zrobiony na drugi, na drugi kierunek ruchu na dwa pasy. Radzyń Podlaski piętnaście. Może do Radzynia zajadę sobie, zjem loda. A pani co? Grzybki sprzedaje? Siema, siema. Radzyń Podlaski. A zajadę sobie tutaj na lodzika jakiegoś, wjadę trochę do centrum. Siema. Ojojo, jaka kolejka do lodów. Pojadę w inne miejsce. O, i tu są lody. Poproszę dwie gałki, sorbet truskawkowy i sorbet cytrynowy z liśćmi. Nigdy nie byłem w Radzyniu tutaj wewnątrz, bo droga zawsze idzie obwodnicą, że tak powiem. No tutaj lody zjadłem przy kościele jakimś białym, a same miasteczko takie, o małe miasteczko, jakich wiele. Nic specjalnego. Tak na pierwszy rzut oka oczywiście. Myślę, że to już czas na małe podsumowanie tego całego wyjazdu. Pierwszego dnia to głównie był przelot, wyjechałem tam około godziny czternastej z domu. No i cały czas od Białegostoku do Częstochowy eską, więc nic ciekawego, wręcz można powiedzieć bardzo nudna droga, ale niestety czasem i tak trzeba. A sam nocleg miałem w okolicach Częstochowy, w Olsztynie koło Częstochowy. Tam, można by powiedzieć, zacząłem szlak Orlich Gniazd wieczorem, kiedy poszedłem się przejść koło zamku. Kolejny dzień to był już sam szlak Orlich Gniazd, poczynając od Olsztyna, a kończąc w Ojcowie. Oczywiście to nie były wszystkie zamki ze szlaku Orlich Gniazd, bo żeby sobie chcieć te zamki pooglądać tak dokładniej, pozwiedzać, no i ogólnie zobaczyć więcej tych zamków, bo ich jest tam na całym szlaku około dwudziestu, czy nawet dwudziestu kilku, to trzeba by było, wiecie, wybrać się na weekend i raczej jeżeli ktoś by chciał e, wybrać się na zwiedzanie tych zamków motocyklem, to sugerowałbym jednak obuwie bardziej cywilne niż motocyklowe. Ja byłem w butach motocyklowych, to tak sła- słabo, tam gdzieś można się w nich przejść, ale żeby jakieś dłuższe zwiedzanie, gdzie niektóre zamki trzeba zwiedzać nawet dwie godziny, no to, no to nie, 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 odradzam. Ale te zamki są położone tak blisko siebie, to jest tam dosłownie po kilkanaście kilometrów jeden od drugiego, że jeżeli nie, nie, nie szalejemy, to możemy spokojnie przejechać te odcinki w butach e, cywilnych, nic tam się nie, nie stanie. Wiadomo, trzeba uważać bardziej i nie szarżować, choć tak naprawdę to tam nie ma gdzie. To nie są drogi na jakieś takie szarżowanie. No chyba jakiś zlot, aż ileś sztuk takich samych pojechało. No ale ja zawsze chciałem odwiedzić Szlak Orlich Gniazd, nawet w tamtym roku, kiedy planowałem podróż koło Polski, to przez chwilę miałem taki pomysł, żeby po prostu wydłużyć sobie o jeden dzień i przelecieć po prostu ten szlak Orlich Gniazd. No ale tam potem doszedłem do wniosku, że nie bardzo mi to pasuje. Przełożyłem to na inny czas, a wiadomo, co się odwlecze, to nie uciecze. W tym roku się udało. Jeśli się ktoś zastanawia, to warto, warto się przejechać. Nawet tak jak ja, jadąc gdzieś tam sobie w góry czy coś, tak sobie ułożyć trasę, żeby można było sobie na spokojnie ten jeden dzień poświęcić na przejechanie szlaku Orlich Gniazd. No, z Ojcowa już jak skończyłem szlak, pojechałem do Nowego Targu, tam miałem nocleg, połaziłem sobie po Nowym Targu, bo tam też tylko raz kiedyś przejazdem byłem. I tak się zakończył dzień drugi, że tak powiem. Dzień trzeci to była pętla wkoło Tatr. No może taka nie do końca pętla, ale praktycznie pętla, bo wystartowałem w Nowym Targu, a skończyłem na Podhalu. No tak jak już mówiłem, nie mogę wam powiedzieć, gdzie to było dokładnie, gdzie był nocleg, bo nie wiem, czy sobie by Adrian życzył, żebym zdradzał, gdzie mieszka. No ale pojechałem sobie właśnie z Nowego Targu do Chochołowa i tam w Chochołowie przekroczyłem granicę polsko-słowacką. Stamtąd pojechałem nad jeziorko. Dochodzi mi o to miejsce, do którego troszkę trzeba zboczyć, jadąc wkoło Tatr. Bardzo, ba, bardzo fajne miejsce, takie przy kapliczce takiej, spore jezioro, w tle góry.
No bardzo, bardzo fajne miejsce, polecam. Jeżeli ktoś tam będzie w okolicy, w opisie zostawię pineskę, gdzie to jest, to jeśli ktoś będzie w okolicy, to sobie można zajechać, popatrzeć, odpocząć chwilę i jechać dalej. No i ja pojechałem, pojechałem dalsze miejsca. Tak jak już widzieliście w filmiku, dalsza trasa to, to była zapożyczona od właśnie Adriana z Moto Podhale. On tam na swojej stronie ma tam różne warianty przejazdów koło Tatr i Tatr Wysokich, i Tatr Niżnych. To była pętla wkoło Tatr Wysokich, z wizytami tam w jeszcze kilku miejscach, ale to jak ktoś nie oglądał, to zachęcam, a jak ktoś oglądał, no to wie, o czym mówię. Oczywiście ja nie wybrałem się na tą pętlę tylko po to, by tam sobie pozwiedzać, ale głównie po to, żeby sobie pojeździć po fajnych drogach. No i, i tutaj muszę wam powiedzieć, że nie zawiodłem się naprawdę. Trasy są bardzo fajne, kręte. No warto, warto. Jeżeli ktoś myśli nad spędzeniem jakiegoś krótkiego urlopu na motocyklu i nie ma zbyt dużo czasu, żeby pojechać, nie wiem, w Alpy, na Bałkany czy gdzieś indziej, tylko ma te kilka dni, no to słuchajcie, nie zastanawiajcie się, walcie sobie w, w Tatry, ale bardziej właśnie na słowacką stronę. Na koniec dnia no, spotkałem się z Adrianem, żeśmy pojechali jeszcze na Litwinkę w Czarnej Górze, na zachód słońca, który, no, trzeba przyznać, dopisał. Słońce zaszło za Babią Górą i ją tak podświetliło kontrowym czerwonym światłem. No piękny widok. A właśnie tam w tamtym roku byłem na trasie wkoło Polski, za właśnie też zajechałem na Litwinkę, no i niestety zdążyłem ujrzeć tylko chwilę Tatr i za chwilę z jednej i z drugiej strony zaszły chmury, tak, i, i w sumie tyle i nic więcej nie zobaczyłem, no ale w mojej zasady to się od nie uciecze. Tym razem się udało i było naprawdę fajnie. Mogłem też sobie się tam przymierzyć do jakże chyba najsłynniejszego Himalajana w Tatrach, czyli Tatrajana Adriana. Bardzo fajny motorek po przesiadce z G S-a. No troszkę taki rowerek, ale, ale naprawdę, no spodobał mi się. A na koniec dnia oczywiście trzeba było sprawić, że piwo zakupione przeze mnie na Słowacji przed, przez Adriana na Węgrzech, no żeby się nie zmarnowało, tak, trzeba było je tam zutylizować, że tak powiem. Kolejny dzień to był dzień taki, że tak powiem, jazda swobodna po górach, ja tak to nazwałem, bo trasa wyglądała następująco, że kawałek przejechałem traską tą, którą jechałem dzień wcześniej, ale w przeciwnym kierunku, tak mniej więcej do połowy, a potem przeciąłem Tatry Niżne mniej więcej yy, na środku, jadąc na południe, no a później odbiłem już na Nową Wieś Spiską, ale jeszcze po drodze zajechałem trochę dalej do Zamku Spiskiego, tym, że odpaliłem tylko drona, siedziałem w cieniu, bo temperatura, jak już wracałem, sięgnęła trzydziestu czterech stopni, więc sami rozumiecie, w ciuchach motocyklowych w takiej temperaturze, no nic przyjemnego. Szczególnie jak się gdzieś zatrzyma, bo jeszcze jak się jedzie, to jest pół biedy. Zamek Spiski piękny, jest aktualnie w remoncie. <laughs> To znaczy w remoncie, no, no ruiny w remoncie. Może źle to zabrzmiało, tak, ale coś tam troszkę remontują e, i z tego co wiem, to jest tam tylko część udostępniona do zwiedzania, ale ja się nawet na to nie porywałem. Puściłem trochę drona, żeby nagrać wideo i pojechałem do Nowej Wsi Spiskiej, gdzie zaklepałem sobie nocleg. Tam standardowo już na popołudnie, wieczór wyszedłem sobie na Stare Miasto, ale tam Stare Miasto to tam bardziej taka ulica e, dość szeroka, przy której po prostu są jakieś tam bary, restauracje, kawiarenki, lody i tego typu atrakcje. No ale powiem wam, że tam właśnie zjadłem najlepszego burgera, jakiego jadłem w życiu, a już w swoim życiu kilka, w cudzysłowie kilka <laughs> oczywiście tych burgerów zjadłem. A trafił mi się zupełnie przez przypadek, bo tak jak już wspominałem, zaszedłem i poprosiłem kelnera o burgera z frytkami, ale że z menu nic nie, zupełnie nic, a nic nie, nie rozumiałem, bo menu e, tylko po słowacku, więc poprosiłem, żeby mi dał takiego burgera, który mu smakuje najlepiej, którego on poleca. No i tak dostałem właśnie owego burgera. Smaczny był bardzo. Kolejny dzień, czyli wczoraj, to był przejazd właśnie z Nowej Wsi Spiskiej do Rzeszowa. Oczywiście po drodze przez Bieszczady, bo pojechałem sobie tym przejściem granicznym, które jest w Bieszczadach, a nie te w Barwinku tutaj. Fajniejsze traski motocyklowe, zresztą tam mówiłem nawet o tym. Droga pusta, kręta, widoki piękne, a tak, żebym jechał przez Barwinek, to to bym jechał krajówką, gdzie by była kupa aut i, i tyle. A zawsze wolę wybierać takie drogi, Poboczny, że tak powiem. Nie zawsze się da, ale jak się da, to bez wahania. No i po przekroczeniu przejścia granicznego zajechałem w Cisnej na obiadek, a potem już do Rzeszowa. W Rzeszowie motocykl zostawiłem w hotelu, przesiadłem się na hulajnogę elektryczną Volta. Na dwóch kółkach pojechałem do centrum. Resztę już znacie. A dzisiaj rano się zebrałem z Rzeszowa. No i tranzyt, tranzyt. Cały czas krajówką praktycznie. Dobrze, że jest w miarę dzisiaj pusto, bo jest niedziela. Do domu. No i pomyślałem sobie, że właśnie nagram wam jakieś takie krótkie zakończenie, które w zasadzie chyba nie wyszło krótkie. No jeszcze może podam wam na tutaj na zakończenie jakieś e, liczby, bo tak sobie podliczyłem, że noclegi wyszły mi sześćset dwanaście złotych bodajże za wszystkie pięć noclegów. W każdym miałem parking, jakiś tam nazwijmy to bezpieczny, i w jednym noclegu w Nowym Targu miałem też śniadanie w cenie. Że myślę, że na dzisiejsze czasy to całkiem niezła kwota wyszła. A jeśli chodzi o kilometry, to bliżej już domu wam podam liczbę tych kilometrów. Paliwa już tankować nie będę, a na paliwo wydałem siedemset cztery złote bodajże, jak dobrze pamiętam, bo sobie też policzyłem jeden paragonów, ile, ile kosztowało mnie paliwo. Także też przyzwoicie. Łącznie wychodzi to około tysiąc trzysta złotych za te sześć dni. Oczywiście tam trzeba byłoby doliczyć jeszcze parkingi w różnych miejscach, tak. Na przykład tam przy Jeziorku Szczyrbskim parking kosztuje chyba dwa euro za godzinę. To tam wyszło mi cztery euro, bo, bo byłem ponad godzinę. Z tego co jeszcze pamiętam, to na przykład parking gdzieś tam przy którymś zamku z, na szlaku Orlich Gniazd zapłaciłem pięć złotych za parking. No to nie są jakieś tam wielkie kwoty, więc już ich nawet nie liczę. No i oczywiście tam koszt jedzenia. No ale jak się jedzie motocyklem, to się w zasadzie dużo nie je, więc nie, nie, jest to, nie był to też jakiś wielki koszt. Siema. No i rzeka Bug. Siema. Także mniej więcej tak to wszystko było. Zresztą widzieliście na filmie, więc nie ma co tutaj zbyt dużo gadać. Siema. Tym razem obeszło się bez jakichś tam przygód, mniej czy bardziej bezpiecznych, bez mandatów i tego typu rzeczy, z czego się jest tylko cieszyć. Jedynie co mogę dodać, to jeszcze trochę miałem powiedzieć właśnie o oponach. Miałem wcześniej opony Pirelli Scorpion Trail dwa, a tak się nazywały, takie szosowe opony typowo. Zawsze mówiłem, że one na asfalcie są dziesięć na dziesięć, ubitym szutrze to tak pięć na dziesięć, ale jak się wjechało chociaż troszkę w grząski piach, a taki piach No, na szutrach można spotkać, jeżeli się na przykład jedzie lasem, szutrową drogą, a potem ta droga wyjeżdża na pole na przykład i na polu, gdzie świeci cały czas słońce, ten piasek jest tak wysuszony, że mamy warstwę kilkucentymetrową piachu takiego jak na plaży. No i jak się wjedzie w taki piach, no to robi się niebezpiecznie. Już sam miałem dwie albo więcej sytuacji takich, gdzie było blisko gleby naprawdę po wjechaniu w taki piach. No i postanowiłem te opony zmienić na te opony, które teraz mam. Są to Heidenau K sześćdziesiąt Scout. No i te opony, moi drodzy, mają więcej wad niż mi się wydawało przed ich kupnem. Przejechałem na tych oponach kilka tysięcy kilometrów i jakieś tam swoje zdanie mam. No jazda na, na asfalcie, no to wiadomo, no Pirelli były cichutkie, w zasadzie nie było ich słychać. Trzymały tego asfaltu jak głupie. Słuchajcie, na tych oponach, które mam teraz, odkręcam manetę przy sześciu tysiącach obrotów na suchym asfalcie, bez piachu, bez niczego, zaczyna kontrolę przejmować trakcja, bo to po prostu opony nie dają rady, zrywają przyczepność z suchym asfaltem. To pierwsza taka, taka dość istotna sprawa. Druga sprawa, no to są mega, ale to mega głośne. Przy osiemdziesięciu kilometrach na godzinę po prostu słychać takie wycie, które przy Pirelli w zasadzie nie występowało. No jeśli chodzi o prędkość maksymalną tych opon, no to indeks prędkości Heidenau to jest sto osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Ja jechałem na nich oczywiście na zamkniętej drodze, gdzie taką prędkość można uzyskać sto siedemdziesiąt sześć kilometrów na godzinę. Siema. Słuchajcie, to już było dość dla tych opon. Motocykl przy około stu siedemdziesięciu zaczął e, wężykować, co no, jest zrozumiałe, że przy takiej prędkości to jest nic przyjemnego. E, jako bezpieczną prędkość można uznać przynajmniej u mnie, na moim motocyklu jakieś sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę i do takiej prędkości sobie tylko jeździć. No i jeszcze chciałbym wrócić do ich tej przyczepności. Teraz będąc w górach, no udało mi się je praktycznie zamknąć do końca te opony na górskich winklach. Nie powiem, że nie, ale to muszę wam powiedzieć, kilka razy załapałem takie delikatne uślizgi. Wiecie, o czym mówię, to nie, nie było nic poważnego takiego, co bym popłynął pod podupie, ale, ale to były takie mikro uślizgi, które po prostu czułem, że już jest koniec możliwości tych opon, no nie? Zrozumiałem to gdzieś za, nie wiem, trzecim albo czwartym uślizgiem, że po prostu no już dalej te opony mówią nie, no nie? Więc nie ryzykowałem, bo mam zasadę, że na jakichś takich wyjazdach dalszych nigdy nie jeżdżę na sto procent swoich możliwości.
Nigdy nie przesuwam granic umiejętności, po prostu jadę na pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent swoich możliwości, żeby jechać jak najbardziej, że tak powiem, bezpiecznie i minimalizować ryzyko jakiegoś uślizgu i szlifa. To w górach może się naprawdę tragicznie skończyć. To jazda po szutrze. O ile szutry są takie, wiecie, ubite, no to na Pirelli nie było też większych problemów. Jechały i w sumie bez żadnych niespodzianek, że tak powiem, było. No tutaj, tutaj też jest ok. Nie ma tutaj co jakby się rozwodzić w tym temacie. Jedne i drugie opony jechały po szutrze, jeżeli był szuter ubity, było ok i tu, i tu. Oczywiście tam o hamowaniu nie ma, nie ma mowy, tak na jednych i drugich oponach ci, co jeżdżą po szutrach, to wiedzą, że hamulce to prawie nie, nie istnieją. Jakieś luźniejsze nawierzchnie, no to wiadomo, tutaj Heidenau daje radę dużo lepiej niż Pirelli. No nie oszukujmy się, ja na przykład dziewięćdziesiąt pięć procent moich przejażdżek to jest jazda po asfalcie, tak? Ja nie tytłam się w jakimś tam grubym terenie, ani jakieś tam takie rzeczy, więc skupię się na jeździe po asfalcie. No to słuchajcie, te opony Heidenau na asfalt, naprawdę słaby wybór i jeżeli ktoś jeździ nawet, nie wiem, dziesięć procent swoich wszystkich jazd jeździ po szutrach, to niech się dobrze zastanowi, czy takie opony są mu potrzebne, bo ja wiem, że dla mnie nie. No po prostu chciałem te opony sobie spróbować, spróbowałem i wiem, że nie. No ale już je mam, więc zjeżdżę je i tyle, no. Troszkę się rozgadałem, może trochę za długo, no ale jak już ktoś obejrzał odcinki poprzednie, bo, bo mam zamiar to podzielić na odcinki, no to kilka słów podsumowania mu się należą. Także jeśli ktoś trafił na ten filmik jako pierwszy, to zapraszam do obejrzenia poprzednich. Będzie to rozwinięcie tego, o czym mówiłem przed chwilką. Dom pogrzebowy, przypomniał mi się dom smutku ze Słowacji. To prawdopodobnie był też dom pogrzebowy, tylko ten, ten język jest trochę taki śmieszny. O, chłopaki gdzieś się wybrali na wycieczkę w większej grupie. No i jestem nad Narwią.
I Podlasie wita. Długie, proste, bez zakrętów. No tak mamy tutaj. Jaki był znak? Odcinek drogi dziewiętnaście przystosowany do przebudowy na drogę S dziewiętnaście. A jak taki zakręt, który praktycznie można przejechać na prosto, to oni ograniczają prędkość tutaj już do sześćdziesięciu nawet. W górach to nawet by nie było znaku, że jakikolwiek zakręt jest. To jest to, o, o czym ciągle mówię. I Białystok. O, ktoś będzie skakał na bungee. Się wybierają gdzieś na dłuższe wakacje chyba. Tak zapakowani. Okej, to może teraz coś o kilometrach powiem na zakończenie. Jak dojadę, to będzie jakieś tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt pięć kilometrów, to nie, niecałe dwa tysiące kilometrów przejechane. Średnie spalanie to pięć przecinek jeden litra, a na paliwo, tak jak już wcześniej wspominałem, wydałem około siedemset złotych. Czyli całkiem, całkiem znośnie. Spalanie tam około pięciu litrów, biorąc pod uwagę, że no, sporą część e, trasy, myślę, że około trzydzieści procent przejechane było S-kami, no to wiadomo, że tam prędkości są, co sobie myśleliście, że jakie są? sto dwadzieścia, więcej nie wolno. Także wydaje mi się, że całkiem przyzwoity wynik. Jak wyjeżdżałem, e, miałem zasięg na paliwie około stu sześćdziesięciu kilometrów i właśnie za chwilę będę w domu i mam sto sześćdziesiąt cztery kilometry zasięgu, więc można uznać, iż mam tyle samo paliwa w zbiorniku, jak wyjeżdżałem, a więc możemy przyjąć, że wychodzi na zero. Sześć dni później właśnie wjeżdżam do swojej miejscowości. Pozostaje mi się z wami pożegnać i do następnego filmu, bo jeszcze sezon się nie kończy, jest dopiero sierpień, więc można powiedzieć, że sezon w pełni. Czarna Białostocka, to cześć!